Karolina Gilon i jej nowe nosidło do noszenia dziecka. Chodź, opowiem Ci o tym trochę.
Cześć, jestem Alicja, jestem doradcą noszenia i uczę rodziców nosić w chustach, jak i w nosidłach. I przejdźmy do skomentowania nosidła, którym posługiwała się pani Karolina.
Ostatnio na profilu pani Karoliny mogliśmy się spotkać z tym, że pokazała, że nosi swoje dziecko w nosidle marki Kinderkraft,
które jest we współpracy z marką bizuu, jeżeli chodzi o design. I od razu na wstępie mówię, że to jest bardzo fajne nosidło, ponieważ Kinderkraft ma kilka fajnych modeli nosideł, a to w kolaboracji właśnie z bizuu jest nadal bardzo fajnym modelem, który ma regulację i ma możliwość wsparcia prawidłowej pozycji dziecka. Oczywiście pani Karolina wspomniała na swojej relacji, że to nosidło wspiera prawidłową postawę dziecka i dba o bioderka dziecka, co jest bardzo istotne i bardzo się cieszę, że ten aspekt został wspomniany, bo jest to niesamowicie istotne, w szczególności, że w internecie mamy dosyć sporo po prostu informacji nieprawidłowych, niesprawdzonych prawidłowo, ponieważ nie wszystkie modele nosideł nadają się do noszenia dzieci, a rynek nosidłowy w przeciągu ostatnich 4 lat naprawdę zmienił się o 180 stopni. I cieszę się w takich momentach, że celebryci jednak zwracają faktycznie uwagę na zdrowie swoich dzieci i weryfikują produkty, które reklamują, ponieważ tak jak wspomniałam, to nosidło jest naprawdę bardzo fajnym nosidłem. Ten model nosidła Kinderkraft w kolaboracji z bizuu jest bardzo podobnym nosidłem w budowie, jeżeli chodzi o model adekwatny z tej samej firmy, czyli Kinderkraft Nino. To jest budowa praktycznie że identyczna, natomiast Kinderkraft Nino nie jest nosidłem, które posiada regulację pod kątem rozstawu bioderek czy ogólnej regulacji nosidła pod kątem dziecka i wystarczy nam na dużo krócej niż takie nosidło ergonomiczne, które posiada różnego rodzaju regulacje, przykładowo właśnie w rozstawie bioderek czy na wysokość panelu, który przykrywa plecki dziecka. Także ogromny plus dla pani Karoliny za naprawdę świadome podejście do rodzicielstwa i promowanie bardzo fajnych produktów, które realnie służą naszym dzieciom w sposób prawidłowy i dobry. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym nosidle i dajcie znać, jakie Wy macie nosidła bądź chusty. Realnie warto pamiętać o tym, że nosidło, w szczególności dla maluszków, warto dobrać z doradcą bądź przymierzyć po prostu w jakimś showroomie, miejscu, w którym po prostu mamy różnego rodzaju nosidła. Warto przymierzyć dlatego, że nie każdy model nosidła będzie odpowiadał naszej budowie ciała, jak i budowie ciała dziecka. No i również bardzo istotna rzecz, nigdy nie nosimy dzieci w żadnym nosidle przodem do świata. Jest to nieprawidłowa pozycja, która po prostu deformuje poniekąd pozycję dziecka, ustawia nieprawidłowo kręgosłup, jak i również bioderka u dziecka i bardzo niekorzystnie wpływa po prostu na całościowy rozwój fizyczny dziecka, ale też również i na psychiczny, ponieważ dziecko jest narażone z przodu na bardzo dużą ilość bodźców. Dlatego zawsze nosimy dziecko w nosidle czy w chuście brzuszkiem do brzuszka, albo właśnie na plecach brzuszkiem do naszych pleców. Jest to najbardziej optymalna pozycja noszenia dzieci.